Na wstępie podziękuję kanałowi Lukemeister za to, że podsunął nam pomysł oraz zmotywował mnie do tego, abym założyła kanał na YouTubie. Zachęcam również do subskrypcji jego kanału, kanał Lukemeister.
Znacznie mniej grozi 22-latkowi, który był ścigany listem gończym za przeklinanie. Po upłynięciu kilkunastu godzin od momentu publikacji komunikatu na
Witajcie na kanale Road to Happiness. Dzisiaj taki pierwszy gadany filmik po nowym roku. Dajcie nam znać, jakie macie postanowienia noworoczne. Poprzedni rok zakończyliśmy z przytupem, zakończyliśmy zbiórkę, którą możecie zobaczyć na filmie, który daję Wam tutaj w linku w opisie. Fajnie, że tyle osób o dobrym sercu postanowiło nam pomóc i w tej kwestii przekazaliśmy ponad 100 puszek do schroniska. W tym roku wcześniej zorganizujemy zbiórkę, która będzie polegać na tym samym. Będę Wam wklejać link na społeczności i za kwotę, którą uzbieramy, kupujemy puszki karmy, co Wam również udokumentujemy w filmie. Miło jest pomagać. My jesteśmy osobami, które bardzo kochają zwierzęta i jesteśmy w stanie zrobić dla nich wszystko. Przede wszystkim nie tolerujemy krzywdy, ani tego, że ludzie wywalają zwierzaki albo nacieszą się chwilę i te zwierzaki umierają z głodu. Jest to bardzo przykre, jednak w tych czasach jest bardzo dużo ludzi, którzy nie mają serca do zwierząt, a biorą je tylko, żeby mieć. Jeszcze z takich rzeczy na pewno będziemy chcieli, bo w zeszłym roku mieliśmy pojechać, ale się nie udało, więc może w tym roku się uda pojechać do Centrum Adopcji Niechcianych Gryzoni i pokazać Wam, na czym to polega i jak to wygląda. Z tego, co słyszałam, są i świnki morskie, i chomiki, które są oddawane przez ludzi i są gotowe do adopcji. Fajnie, że jest Was tak wielu, mamy ponad 3000 subskrypcji, zbliżamy się do 4000, za co Wam serdecznie dziękuję i zachęcam do subskrypcji kanału naszego, jak i kanału Lukemeister, gdzie możecie również zobaczyć Szyszka oraz Pysie, dwie Wasze ulubione świnki, które cenicie i oglądacie na tym kanale. Serdecznie dziękuję Pani Ewie oraz Agnieszce i Kamili. Dzięki nim powstało większość filmów na tym kanale, ponieważ podsuwają bardzo super pomysły w komentarzach. Zachęcam Was również, aby otrzymać takie pozdrowienia, napisać, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale. Jeszcze raz Wam, kochani, dziękuję serdecznie z całego serca.
Chciałabym, aby ten kanał był dla Was, abyście czuli się swobodnie i nie bali się pytać o cokolwiek. Na każde pytanie odpowiemy. W najbliższym czasie na pewno chcemy ogarnąć jakąś lepszą kamerę oraz mikrofon. Chcemy, aby te filmy były bardziej profesjonalne, bo teraz są nagrywane telefonem. No i nie ukrywajmy, ta jakość nie jest powalająca. Jeszcze raz, kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję. I w tym momencie sobie zakończymy. Zostawcie łapkę, komentarz oraz subskrypcję kanału.